Nowe wybory, z mężów zaufania wszystkich zmienić, wprowadzić żołnierzy zawodowych, przeszkolić ich szybciutko na to, żeby potrafili pilnować i tak bym zrobił, gdybym decydował.
Wielu wyborców dzisiaj żyje sprawą nieprawidłowości w komisjach wyborczych, tego, co zadziało się w tych wyborach. Jakie jest pańskie zdanie na ten temat?
Ja już na ten temat powiedziałem. Jest wielkie oszustwo, bezczelne. Oni postawili nie na wybory, tylko jak oszukać. Przygotowali grupę ludzi do oszukiwania. Dlatego żadne teraz sprawdzanie, głosowanie. Musi być nowe liczenie. Wszystkich mężów zaufania proponuję zamienić żołnierzami, tylko mężów zaufania, żeby była uczciwość i przeprowadzić nowe wybory.
Żołnierzami.
To znaczy nie żołnierz, tylko mężowie zaufania, ponieważ większość jest podstawionych, przygotowanych. Dlatego mało tego, zabrać wszystkim długopisy, bo oni dopisują, jak jest na Trzaskowskiego, to robią drugi krzyżyk. Nieważne. No.
Ale pan ma poczucie, że to było takie szersze, to nie tylko przypadkowe w niektórych komisjach.
Oczywiście. A nie, proszę pana, tam, gdzie byli dobrze, bo większość mieli w komisjach, to nie zgłaszają tego. A tu, gdzie były komisje bardziej jakoś takie podzielone, no to zgłaszają te wszystkie pomyłki. A więc tam, gdzie wszystko jest tak okej, to jest najgorzej, jeżeli tutaj, gdzie zostało zgłoszone. Czy pan rozumie praktycznie? Dlatego trzeba całe wybory odrzucić, kiedyś tam policzymy za 5 lat gdzieś to schować, a teraz przeprowadzić nowe wybory, z mężów zaufania wszystkich zmienić, wprowadzić żołnierzy zawodowych, przeszkolić ich szybciutko na to, żeby potrafili pilnować i tak bym zrobił, gdybym decydował.
Właściwie znajomy Donald Trump powiedział na początku swoich rządów, że to jest sprawa do rozwiązania w 24 godziny. No i chyba to jest brutalne zderzenie z rzeczywistością.
Proszę pana, znów pan, panie, naucz pan się myśleć jak Wałęsa, to znaczy praktycznie. Proszę pana, świat był zawsze podzielony od Adama i Ewy, ale kiedy powiększał, rodziny się powiększały i technologię wymyślano, to wciąż powiększano się. I do końca XX wieku wszystkie narody na ziemi, które na mapach, które są, powiększały się właściwie prawie zawsze siłowo. Rosja ma ponad 60 narodów siłowo zdobytych. I tak postępowali wszyscy. Największe jakie postępowanie było północ, południe, Stany Zjednoczone. Wojna i zbudowali jedno Stany Zjednoczone. I to była metoda postępowania do końca XX wieku. Na koniec XX wieku pojawiła się inna koncepcja. Ze względu na rozwój techniczny cywilizacji musimy się powiększać, ale już nie tak. Powiększajmy się demokratycznie, na ochotnika, przez Unię, przez NATO, przez ONZ. Pytanie jest dla mnie, dla rewolucjonisty, która koncepcja zwycięży? Czy jeszcze ta stara, którą stosuje Rosja, Chiny z tych dużych, czy już ta nowa, którą my proponujemy?